Cichopek nieźle się bawi bez Kurzajewskiego. Te zdjęcia mówią więcej niż słowa. Kasia Cichopek rozstała się z Maciejem Kurzajewskim, para zdecydowała się spędzić ostatnie dni wakacyjnej laby z dziećmi. Gwiazdor TVP bawi się ze swoim synem i wnuczką na Sardynii, co, na ironię, cieszy Paulinę Smaszcz. Aktorka zaś nieziemsko bawi się ze swoimi pociechami w Polsce. Ciekawe, co na to Marcin Hakiel? Kiedy Smaszcz harcuje, Cichopek się relaksuje. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski to bez wątpienia najbardziej gorąca para polskiego show biznesu, każdy ich krok to temat do kolejnych plotek i domysłów. Ostatnie tygodnie dla pary są wyjątkowo intensywne. Wakacyjną sielankę psuje im wiele osób. A wśród jest Paulina Smaszcz. Choć ku zdziwieniu wszystkich jej ostatni wpis o byłym mężu należy do tych nieokrutnych. Bowiem petarda cieszy się, że Maciej zdecydował się wrócić na chwilę na łono rodziny. Można, można. I to jest właśnie rodzina. Rozwód, rozstanie, nowe związki nie mają znaczenia, gdy są dzieci, napisała w poście na Instagramie. Potem jednak trochę nabruździła, tłumacząc się z decyzji o rozwodzie. W tym czasie Katarzyna Cichopek w najlepsze bawi się ze swoimi dziećmi. Rajskie sceny z urlopu Cichopek. Chwilo trwaj. I kiedy wokół wypoczynku Kurzajewskiego zrobiło się gorąco za sprawą Pauliny Smaszcz, Kasia Cichopek nic nie robi sobie z medialnego szumu. Zdecydowała się na kaszubską idyllę ze swoimi pociechami, Adamem i Heleną. Cichopek wybrała się na Kaszuby, by pokazać dzieciom piękno Polski. Na swoim Instagramie na bieżąco relacjonuje przebieg wakacyjnej laby. Fani mogli nacieszyć oczy z tej rajskiej sielanki. Chwilo trwaj, bo jesteś piękna i niepowtarzalna, napisała pod zdjęciami. Dodała do tego serię hashtagów chwilotrwaj, piękno życia, szczęście, niepowtarzalność, family time, quality time, mom's life. Prócz Adama i Heleny w kadrze zmieścił się także ich ukochany sierściuch. Internauci zachwycają się wakacjami Cichopek, dobrze tak pobyć sam na sam z dziećmi. Widać dzieci szczęśliwe, uśmiechnięte. To, Kasiu, są takie ulotne chwile, gdzie jeszcze można przytulić i pocałować. One tak szybko rosną, choć dla nas mam zawsze będą takie malutkie i bezbronne. Ładujcie baterie na jesienne chwile, córcia na każdym zdjęciu uśmiechnięta to oznacza szczęście, oj tak, czas tak szybko mija.